Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Miałem nagrywać w tym momencie, a właściwie miałem odpalić streama, ale z kilku przyczyn nie jestem w stanie tego zrobić. Natomiast nagrywam dla Was krótki odcineczek dla osób, które mają Elexa, grają w Elexa, taki poradnik. Otóż jeśli zaczynacie grę, zaczynacie ją właściwie dość niedaleko, tak? Zaczynacie grę tutaj, chodzicie po tym terenie. Przeskoczyć w to miejsce, no może troszkę czasu to zająć, natomiast jeśli tylko macie taką okazję, możliwość i tak dalej, polecam. Dlatego, że tu jest skrzynia. Skrzynia, która jest niezamknięta żadnym zamkiem. Nie trzeba jej łamać wytrychem w żaden sposób, po prostu leży sobie skrzynia. Podchodzicie do skrzyni i w skrzyni znajdujecie otóż co? Otóż znajdujecie standardową koszulę Morkonów. Daje wam ona 33 pancerza. Ja biegam w tym momencie z pancerzem takim samym, 33. Zapłaciłem za niego 1300 elexitu. 1300 elexitu w kieszeni zatrzymujecie, macie jeden z lepszych pancerzy na początek gry i możecie go wziąć dosłownie zaczynając rozgrywkę. Pierwsze co zrobić, przylecieć tutaj i sobie go zabrać. Tak po prostu, że tak powiem, just like that. Więc to by było na tyle z mojej strony. Taki mały, krótki poradniczek, gdzie wyposażyć się w świetny pancerz i niezobowiązujący do niczego, tak? Tutaj z ubrania jakiegokolwiek pancerza nie wymaga żadnych statystyk, więc nie musicie w żadną stronę iść, nic kupować, nic robić. Po prostu przyjść tutaj, zabrać sobie. Także to by było na tyle z mojej strony. Takie polecam na początek, sam w tym momencie to znalazłem. Jeśli znajdę coś lepszego czy coś, no to będę wam to aktualizował, wrzucał. Tyle. Na razie, bajo, cześć, miłej gierki.